Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blog kopyra kropka com. E, wiosna powitała nas pogodą iście letnią, ponad dwadzieścia stopni Celsjusza. E, z tej też, e, jak mniemam, z tego też mniemam powodu, e, Bojan wypuścił e, piwo na lato, piwo kokosowe, browar w Bojanowie, piwo kokosowe, e, piwo jasne o smaku kokosowym z browaru w Bojanowie. Bo myślałem, że naj, y, najlepszą y, do tego miejscem do degustacji byłoby gdzieś miejsce pod palmami. E, no i porozglądałem się po okolicy, no i kurde, znalazłem. E, więc e, spróbujemy. Powiem tak, strach jest, strach jest i w zasadzie pierwsza moja myśl była taka, że nie, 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 dzięki, ale, ale nie, po co? Tak wiem, że mi nie będzie smakowało. Na osiemdziesiąt procent mi nie będzie smakowało, po co w ogóle się męczyć? Ale pomyślałem tak. Piwo kokosowe ze Stewarta, porter kokosowy co prawda, smakował mi. Smakował jak Bounty, no ale smakował mi. Po drugie, no kurde, yy, wszyscy jadą po tym piwie z góry na dół, no to może nie jest takie złe, no może, może kurde ten. Zresztą, skoro mam takie niskie oczekiwania, to jest duża szansa, że e, nie będzie aż tak źle, jak, e, jak sobie myślę. Ale co my tutaj mamy? Ekstrakt czternaście, alkohol pięć. To sugeruje, że będzie słodko. Że będzie słodko, bo pięć to, to spokojnie można z jedenastki wyciągnąć, więc sugeruje to, że trzy, e, trzy stopnie są z, z cukru, który nie został przefermentowany. E, aczkolwiek nie do końca musi być to z cukru. E, co my tutaj mamy? Skład. Woda, słód jęczmienny, chmiel, syrop glukozowy, aromat kokosowy. E, Nie podoba mi się ten aromat kokosowy. W tym w Stewarcie to były, to był po prostu kokos, to znaczy jakieś chyba wiórki kokosowe podsmażane czy coś takiego. Już nie pamiętam, ale kokos był, coconut. Natomiast tutaj jest aromat. Syrop glukozowy, jak sądzę, jest do dosłodzenia i jak sądzę, on się wlicza do tego ekstraktu. Natomiast no, nie zosta- zostało to zrobione po fakcie. Co mnie trochę mm, dziwi i trochę y, jest godne potępienia, to fakt, że nie ma słowa o tym, że piwo jest pasteryzowane. A moim zdaniem jest pasteryzowane, bo data przydatności to dwunastego czerwca. Zakładam, że y, zostało rozlane gdzieś dwunastego marca, czyli trzy miesiące. Piwo niepasteryzowane tyle nie wytrzyma. Chyba że będzie mikrofiltrowane. Po drugie, no, browar Ciechan E, a co za tym idzie, cała grupa B R J, czyli Browary Regionalne Jakubiak, e, swoją przewagę konkurencyjną uczyniły z tego, że bardzo mocno zwracali, zwracano uwagę na to, co jest pasteryzowane, a co tylko udaje piwo, e, co jest niepasteryzowanym piwem, a co udaje tylko niepasteryzowane piwo. Więc e, trochę nie wypada, e, nie wypada takich rzeczy robić. No ale spróbujmy, spróbujmy, nie powiem, strach jest. Strach jest. Bardzo ładny, znaczy bardzo ładny to może nie. Ciekawy firmowy kapsel. Aczkolwiek już wykonanie jest takie sobie, bo ten obrazek, tutaj to zdjęcie, jest nieostre. No i to jest trochę lipa. No, no mi też wyostrzyć nie chce. O, wyostrzyło. Ale widzicie, zdjęcie jest dalej nieostre. I tu jest, tu jest lipa. Natomiast sam pomysł, żeby dać zdjęcie browaru, jest jak najbardziej słuszny, no tylko że nie wiem, czy drukarnia nie jest w stanie takiego czegoś, znaczy ten producent kapsla nie jest tego w stanie wykonać, czy jaki problem, ale ten, no ale dobra, przejdźmy do rzeczy. Czuję już kokos, czuję kokos, czuję po prostu lato, drinki z palenką, których nigdy nie piłem. No jest fest, jest fest tego kokosa. Piwo jest jasne, na lato. Dobra, to sobie odstawię tutaj. Aha. Fest kokos. Lekka taka nuta, troszkę likierowa. Ale kokos jest naprawdę potężny. E, dobra, piana dość obfita. Złocista. E, tutaj coś białego potrzebuję, żeby wam pokazać barwę. Złocista taka, no, piwna, piwna. Bardzo, bardzo piwna. Kolor jak najbardziej prawidłowy. Kokos. Jest dużo kokosa. Dużo aromatu kokosowego. Bardzo dużo. Strach jest. No. Trochę daje szamponem kokosowym, jakbyście myli włosy i, i wam e, wpłynęło do ust. Mm, no jest słodycz. Jest jakaś tam goryczka, tylko ta goryczka w połączeniu z tym kokosem daje wrażenie właśnie szamponu kokosowego.
To, to trochę nie, ze sobą nie gra. W Stewarcie tam był, e, tam była e, czekolada. Czekolada daje taką kontrę czekoladową, ale to jest naturalne skojarzenie. E, no niestety jesteśmy niewolnikami naszych skojarzeń. E, więc e, czekolada kokos, Bounty. Bounty, baton, bardzo przyjemny. Goryczka, kokos, szampon kokosowy, który się dostał do ust, jak myliście włosy. Czy to jest dobry napój na, na lato? Mam obawy. Być może jego potrzeb-, potrzeb-, po, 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 powinno się zmrozić po prostu. Wtedy powinien być jakiś, nie wiem, bardzo taki bardziej orzeźwiający, bo on jest jednak dosyć słodki. Mm. No jest to piwo aromatyzowane. Jest to piwo aromatyzowane, jest to piwo po prostu z e, zaprawką kokosową. Nic tutaj nie da się <laughs> oszukać. Nic tutaj się nie da wymyślić e, lepszego niż, niż takie określenie. Powiem tak, ja wiem, że to nie jest piwo dla mnie. Ja wiem, że to nie jest piwo pewnie dla was, czyli którzy oglądacie ten blog. To jest piwo dla kogoś, kto chce słodko, kto nie chce smaku piwa. Eee, nie wiem, czy to nie będzie się, nie, nie skończy tak, że po prostu będzie zmrażane do jakiejś bardzo niskiej temperatury i <laughs> dolewana do środka wódka, żeby zrobić drina z tego. Eee, nie wiem, jaki był cel tego piwa. Eee, co ono, co ono ma po prostu osiągnąć na rynku. Obawiam się, że obawiam się, że ono nie znajdzie swoich e, amatorów, bo nie sądzę, żeby ktoś, kto naprawdę lubi piwo, do tego piwa wracał. A jestem, nie jestem przekonany, czy, czy ta goryczka nie jest zbyt jednak em, agresywna dla ludzi, którzy chcieliby coś słodkiego o smaku kokosa. Wydaje mi się, że w ciemnym piwie byłoby to wszystko bardziej do zaakceptowania. No ale dobra, jeśli, e, jeśli browar, e, żeby wykorzystać swoje moce produkcyjne, musi produkować też takie produkty, niech produkuje. Ja bym chciał po prostu, żeby produkty, w których są używane amerykańskie chmiele, które są skierowane do bardziej wyrobionego odbiorcy, takie jak Bojan, Black I P A czy, Czy może któreś tam jakieś nowe piwo na amerykańskich chmielach, jakieś bardziej nachmielone, bardziej goryczkowe. Jeżeli będą i te, i te, okej. Natomiast no, to nie jest piwo dla, dla piwoszy. Tak czy owak, wasze zdrowie pod palmami. To flamingi chyba. Tak ten, takie dźwięki wydają, nie?